Ok, dzisiaj czwartek, a więc kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj nie będzie odcinek związany ani z gitarą, ani z magią, tylko z moją kolejną pasją, czyli układaniem kostek Rubika. Ale zacznijmy od tego, z czego składa się kostka. A więc kostka składa się z sześciu środków, centrów, yy, żółtego, białego, czerwonego, pomarańczowego, zielonego, niebieskiego, tak? Yy, one tam w sumie nigdy nie zmieniają swojego położenia na kostce, czyli nawet jeśli sobie będę kręcił tą ścianką, nieważne ile razy, to ten środek nadal znajduje się w tym samym miejscu, tylko po prostu jest obrócony w inną stronę. Dodatkowo kostka składa się z dwukolorowych krawędzi, tak, biało-pomarańczowy, biało-czerwony i tak dalej. I z rogów, które mają trzy kolory, tak, biało-zielono-czerwony, biało-pomarańczowo-zielony, czy na przykład, nie wiem, pomarańczowo-żółto-zielony, prawda? Zawsze mają po trzy kolory te rogi. One się obracają, znaczy no, akurat ja sobie tak plusową kostkę, że się mogą obracać, ale, ale normalnie się ich nie obraca. Mm. Co dalej? Kostkę Rubika układa się w kilku etapach. Na początku układamy biały krzyż na żółtej ściance. Następnie przenosimy ten krzyż na białą ściankę. Później wstawiamy rogi i mamy pierwszą warstwę. Później wstawiamy jeszcze krawędzie boczne i wtedy mamy dwie warstwy. Później robimy cross na żółtej ściance. Później jeszcze ten cross permutujemy, żeby po bokach się zgadzały. Następnie permutujemy rogi, żeby znalazły się na dobrych miejscach, ale niekoniecznie dobrze obrócone. I na koniec obracanie narożników, po których mamy całą kostkę ułożoną. Ok, kiedy wiemy, jak kostka wygląda, z czego jest zbudowana, to jeszcze jak ta kostka się porusza. Yy, mamy ruchy R, R'. Ruchy są zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli ruch R, jeśli patrzymy na tą ściankę, R jest zgodnie ze wskazówkami zegara i R' jest yy, przeciw wskazówkom zegara. Tak, tutaj jest ruch L, właśnie jest w dół, dlatego że zgodnie ze wskazówkami, i L', ruch U, U' oraz przednia ścianka F, F'. Jeszcze są ruchy dolnej ścianki i tylniej, ale one nam się nie przydadzą w tym, w tym sposobie układania kostki Rubika. A więc teraz przejdźmy do tego, jak kostkę ułożyć. Na początek trzeba tą kostkę pomieszać. No mieszanie raczej nie jest trudne, więc no, no nie wiem, możecie robić tak naprawdę nawet ten sam ruch cały czas, po kilka razy na, na różnych ściankach, które też się pomiesza teoretycznie, prawda? To mogą być zwykłe przypadkowe ruchy. Ważne, żeby kostka była pomieszana. Nie musi być tak, że nie wiem, tutaj nie mogą być dwie koło siebie takie same, bo tak naprawdę to, to nic nie zmienia, no. Raczej rzadko się udaje, żeby, żeby wszystkie rogi, czy no, żeby żadna krawędź nie, nie stykała się z, Kolejnym kolorem, tak? No ale mm, przejdźmy do pierwszego etapu, o którym mówiłem. Czyli znajdujemy sobie y, biały, biały środek, tak? No i ogólnie będzie trzeba tutaj ułożyć biały krzyż. Nie patrzymy na rogi, ale yy, łatwiej będzie, jeśli zrobimy ten biały krzyż nie na białej ściance, tylko na żółtej. A więc szukamy sobie elementów, które będziemy mogli wstawić. No to tutaj widzimy biało-niebieski element, więc robimy ruch L prime, tak? I teraz, kiedy obrócimy kostkę, możemy sobie tą krawędź łatwo wsadzić. Tutaj jest żółto, yy, biała, tak? Biała krawędź na, na żółtym yy, środku, tak jakby. Tutaj widzimy kolejną białą krawędź. Możemy ją po prostu wstawić tak samo jednym ruchem. Tutaj jest kolejna biała krawędź. Obracamy sobie tak, że ona była tutaj. No i wiadomo, że kiedy wsadzimy, to owszem będzie, ale tutaj jest już biały, niebieski, przepraszam, niebieski mm, środek. No, miał być żółty. Czyli przekręcamy sobie ruchem F yy, tą krawędź na bok, żeby nie była na dole, tylko na boku. I kiedy zrobimy ruch, ruch U, to wtedy tą krawędź możemy łatwo wstawić tak samo jednym ruchem L prime. I teraz jak widzicie, już mamy trzy, yy, trzy krawędzie. No ten, ten róg nas nie obchodzi. I zostaje nam jeszcze jedna krawędź. Szukamy jej na kostce. Tutaj jest. A więc teraz wystarczy jednym ruchem wstawić. Jak widzicie, teraz już mamy żółty krzyż na mm, białej, przepraszam, biały krzyż na żółtej ściance. No to jest y, raczej intuicyjne zadanie, prawda? Czyli nie ma na to żadnych algorytmów. Y, jak chcecie, możemy jeszcze trochę pomieszać i zrobić to jeszcze raz. A więc yy, na szybko, i tutaj jest trochę ułożone, także jeszcze pomieszam. Mm, ok. No więc jeszcze raz, układamy na żółtym, na żółtej ściance, tak, przy żółtym środku, biały y, krzyż. No więc szukamy elementów. Tutaj jest pierwszy. Obracamy na bok i wstawiamy ruchem L prime. Szukamy kolejnej krawędzi, tutaj jest. No to tak samo wystarczy jednym ruchem wstawić. Tutaj, jeśli obrócimy, no to wiadomo, możemy zrobić ruch F, no albo obrócić i zrobić to samo, no, no w sensie ruch R, to wtedy nic nie zmienia. Ok, i jeszcze zostaje mm, ostatnia krawędź, tutaj jest yy, biało-pomarańczowa i podstawiamy ją tak, żeby była pod spodem, no i na przykład w tej sytuacji wystarczy, zrobimy podwójny ruch F i wtedy ona się znajduje na górze. Kolejnym etapem jest yy, zsunięcie jakby tego krzyża, przełożenie go na białą ściankę, ale nie możemy tego tak po prostu obrócić, dlatego że wtedy nie będzie dobrze ułożony ten krzyż. A więc obracamy yy, tą górną ścianką, tak żeby ona się połączyła ze środkami. Teraz kiedy widzicie, to jest biały, biała, biało-zielona krawędź, tak? Biały jest na górze przy żółtym środku, ale tutaj jest zielony. No i właśnie łączymy tak, żeby się stykało z zielonym środkiem. Robimy podwójny ruch F, czyli F dwa. I jak widzicie, wtedy już jest na dole, połączone dobrze. Teraz kolejny, biało-niebieski. Łączymy z niebieskim mm, środkiem, podwójnym ruchem F zsuwamy na dół. Kolejny, pomarańczo-, biało-pomarańczowy, przepraszam, biało-czerwony i tutaj jest pomarańczowy środek, a musi być czerwony. Czyli łączymy i teraz podwójnym ruchem F zsuwamy na dół. I na koniec jeszcze nam zostaje biało-pomarańczowy. Tak samo łączymy i zjeżdżamy na dół. Teraz jak widzicie, tutaj już mamy biały krzyż przy białej ściance i tutaj po bokach wszystko się zgadza. Tak, łączą się te krawędzie ze środkami. Oczywiście na rogi nie patrzymy, tak jak mówiłem na początku. Czyli teoretycznie teraz jest ten krzyż, tak? Nieważne, że tutaj jest jeszcze jakiś biały, biały róg. No i teraz, yy, kiedy już zrobimy, yy, połączymy te krawędzie, tak? Zrobimy biały cross, biały krzyż, tak? Na białym środku, tak? To wtedy obracamy kostkę żółtym do góry i yy, wstawiamy narożniki. Czyli kolejny etap to jest wstawianie narożników. Szukamy y, narożnika, powiedzmy, takiego na górnej ściance, który ma biały. No to to jest biały, no jest jeszcze pomarańczowy i zielony. No to podjeżdżamy, kręcimy tak górną warstwą, żeby te dwa narożniki, przy których się znajduje, żeby też miały y, te dwa kolory, czyli ten pomarańczowy i zielony, prawda? Bo biały jest na dole. No i teraz y, mamy tutaj zielony, pomarańczowy i biały na dole. Robimy algorytm R, U, R', U', R, U, R', U', R. Robimy go tyle razy, R', U', aż ten e, róg wejdzie na dobre miejsce pod dobrym, e, no, w dobrą stronę, tak? U'. Ja go zrobiłem, nie wiem, chyba pięć razy. I teraz znajduje się tutaj zielony, pomarańczowy i biały. Jest dobrze mm, wstawiony, tak? Czyli tutaj wszystko się zgadza. Ok, szukamy kolejnego narożnika na górze. Tutaj jest pomarańczowy, niebieski i biały, tak? Czyli znowu kręcimy, no górną, zależy jak patrzeć, górną albo dolną yy, warstwą, tak żeby dołączyć yy, do tych dwóch środków, które się znajdują tutaj, czyli znowu teraz mam pomarańczowy i niebieski i znowu musimy wstawić na dół. No to robimy R, U, R', U', R, U, R', U'. Jak widzicie, teraz wszedł, ale nie, nie ten narożnik, który nas interesuje, więc robimy dalej R, U, R', U', R, U, R', U', R, U, R', U'. No u mnie znowu trzeba było to zrobić pięć razy, może u Was jest mniej razy. W każdym razie mamy kolejny narożnik wstawiony.
Teraz szukamy y, kolejnego narożnika, tu jest biało-czerwono-niebieski i wstawiamy, łączymy to, aby, żeby tutaj był niebieski, tutaj był czerwony. Teraz jest całkiem zamienione, no ale to, to no, niczego nie zmienia, tak? Czyli tutaj jest nadal czerwony, to jest nadal niebieski i biały na dole. I teraz znowu układamy tutaj tak, żeby było po prawej stronie i robimy R, U, R', U', R, U, R', U', R, U, R', U'. Kolejny narożnik wstawiony zostaje ostatni. Czasami jest też taka sytuacja, że narożnik jest gdzieś na dole. I wtedy wstawiając dobry narożnik, yy, wypchniemy ten zły. A czasami jest tak, że nawet dobry narożnik znajduje się na dole, yy, czyli tutaj byłby biało-czerwono-niebies-, yy, biało-czerwono-zielony, tyle tylko, że źle obrócony. No to wtedy mm, również wykonujemy ten algorytm R, U, R', U', czyli R, U, R', U'. No i zauważmy, że jest jak teraz, czyli jest wstawiony, ale źle. No to wtedy znowu robimy właśnie ten algorytm R, U, R', U', R, U, R', U'. I mamy pierwszą warstwę ułożoną. Czyli wszystkie te e, elementy pierwszej warstwy są e, koło siebie dobrze ułożone. Na górze jest biała ścianka i to się zgadza ze środkami. Kolejnym etapem jest ułożenie drugiej warstwy. W tym przypadku musimy wstawić krawędzie, które nie mają żółtego ani białego koloru. Te, które mają biały, już są wstawione dobrze. Te, które mają żółty, będą na górze. Czyli takie krawędzie, które nie mają ani białego, ani żółtego koloru, czyli na przykład tutaj pomarańczowo-niebieska. I musimy je wstawić w te miejsca, te cztery, tak? Więc szukamy pierwszej krawędzi, na przykład tutaj jest pomarańczowo-zielona, tak? Więc kręcąc no tutaj podwójnie dolną warstwą albo samą górną, yy, łączymy, żeby ten pomarańczowy, który jest z boku, połączył się z pomarańczowym środkiem, a ten górny kolor pozostał na górze <laughs> po prostu. No i teraz patrzymy, gdzie ten element musi wejść. Jeśli wejdzie tutaj, no to wtedy będzie niebieski koło zielonego, więc, więc nie. Więc stawiamy na lewą stronę, czyli robimy algorytm na, na lewo po prostu. U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim. I jak widzicie, pomarańczowo-zielona krawędź weszła na swoje miejsce. Teraz szukamy kolejnej krawędzi na górze, która nie ma, nie ma żółtego, czyli jest tutaj czerwono-niebieski. Łączymy niebieski z niebieskim. To nie jest tak, że na przykład tutaj jest czerwony, więc połączymy z czerwonym, tylko właśnie ten, który jest z boku, łączymy z tym, tak, czyli środek, środek z krawędzią. No i patrzymy na, teraz trzeba stawić na prawą stronę, prawda, czyli ten czerwony musi się aby znaleźć tutaj. Algorytm na prawo wygląda następująco. U, R, U prim, R prim, U prim, F prim, U, F.
I teraz mamy wstawioną już krawędź na swoje miejsce. No tutaj jest żółte, także nie. I tutaj mamy znowu czerwony i zielony. Akurat zielony się połączył. Wstawiamy na lewą stronę, prawda? Czyli to idzie tutaj. U prime, L prime, U, L, U, F, U prime, F prime. Mamy wstawioną trzecią krawędź. Jeszcze zostaje nam ostatnia, pomarańczowo-niebieska. Łączymy ten kolor, który jest z boku, czyli pomarańczowy, z pomarańczowym środkiem. I jak widzimy, teraz na prawo wstawiamy. Czyli jest U, R, U prime, R prime, U prime, F prime, U, F. Ok, mamy ułożoną drugą warstwę, czyli jest wszystko tutaj ułożone dobrze. Teraz przyszedł czas na ułożenie na górze crossa. Po ułożeniu drugiej warstwy możemy mieć kilka sytuacji, czyli że na górze znajduje się tylko żółta kropka. Oczywiście mówię o yy, środku i o krawędziach. Patrzymy na narożnik, tutaj mógłby być jakiś żółty do góry, ale to nas nie interesuje. Czyli może być tutaj kropka, może być taka L-ka właśnie, oczywiście ona może być obrócona w dowolną stronę. Yy, może być kreska pionowa, pozioma, przepraszam, pozioma lub pionowa, no to bez różnicy jak się obróci. Yy, I może być od razu cały krzyż żółty. Wtedy już nic nie musimy robić. Yy, ale na razie zacznę od tej sytuacji pierwszej, o której powiedziałem, czyli od kropki. Yy, muszę szybko, szybko zrobić tą sytuację. Yy, ok, czyli może być kropka, no i tak jak mówiłem, narożniki nas nie interesują. Czyli mamy kropkę i robimy algorytm na crossa. F, R, U, R prime, U prime, F prime. No i jak widzicie, teraz mamy tą sytuację, która była wcześniej. Oczywiście mamy narożniki, ale narożniki nas nie interesują. Poza narożnikami tutaj nie mamy nic, tutaj mamy L-kę taką. Więc układamy sobie tą L-kę w ten sposób, żeby ona była u góry i po lewej. Tak aby odbicie lustrzane, bo jak normalna L-ka jest tak, no to y, musimy ją obrócić tak, żeby była tak. No oczywiście to możemy zrobić kręcąc górną ścianką. Więc mm, ustawiamy tak L-kę, żeby była po, u góry i po lewej. No tak patrząc oczywiście. No i teraz robimy znowu ten algorytm F, R, U, R prime, U prime, F prime. Jak widzicie, teraz już mamy kreskę. Ustawiłem ją właśnie poziomo, nie pionowo. Tutaj nas rogi nie interesują. I robimy algorytm F, R, U, R prime, U prime, F prime.
Ok, teraz mamy na górze crossa. Jeśli to byłby jakiś narożnik, no to trudno, <laughs> nas to nie interesuje. I teraz musimy, mamy już właśnie crossa na górze. I teraz naszym zadaniem jest tego crossa spermutować, czyli żeby po bokach wszystkie krawędzie y, się zgadzały ze środkami. W tym przypadku tutaj mamy czerwony i niebieski, tu jest niebieski, czerwony, tak, czyli te dwie, y, te dwie krawędzie trzeba ze sobą zamienić. Właśnie po zrobieniu y, crossa kręcimy tak górną warstwą, żeby zawsze się zgadzały jakieś dwa elementy. Tak, czyli teraz się nie zgadza żaden, teraz się zgadza czerwony tylko, prawda? Teraz się zgadza, zgadzają te dwa, tak? Czyli, czyli układamy tak, żeby był z tyłu i po prawej, a te do zamienienia z przodu i po lewej. I robimy algorytm na permutację crossa. U R, U dwa, R', U', R, U', R'. Jak widzicie, teraz mamy crossa już tutaj spermutowanego, czyli te krawędzie się zgadzają ze, środka, ze, ze środkami. Jeszcze wcześniej mogła być taka sytuacja, że te dwie krawędzie, kiedy się zgadzały, mogły być nie koło siebie, tylko naprzeciwko siebie. Wtedy trzeba ułożyć kostkę tak, żeby się zgadzały poziomo, a te pionowo trzeba wtedy zamienić. Robimy tak samo algorytm, który mówiłem przed chwilą, czyli U R, U dwa, R', U', R, U', R', tak? I e, wtedy znowu kręcimy górną e, warstwą tak, żeby, żeby były dwie krawędzie koło siebie dobrze. I wtedy znowu zamieniamy te dwie krawędzie złe. Mm, ok, ale my już mamy dobrze spermutowanego crossa. I kolejnym elementem jest spermutowanie narożników, tak, żeby one się znajdowały na dobrym miejscu, niekoniecznie dobrze obrócone. No, w tym ułożeniu ja mam tutaj już wszystko, wszystko dobrze. Jak widzicie, te elementy już są nawet dobrze obrócone, a to wystarczy tylko obrócić, ale już są na dobrych miejscach, więc muszę sprowokować taką sytuację, żeby, żeby coś trzeba było zamienić. Mm, ok. No i załóżmy teraz, mm, mamy tutaj zielono-czerwono-żółty, jak widzicie, a tutaj jest yy, pomarańczowy i niebieski. Oczywiście nie możemy tego zielono-czerwonego podsunąć pod zielono-czerwony, tak? Dlatego, że wtedy nam się już nie zgadzają krawędzie. Czyli nie ruszamy już teraz yy, tak po prostu górną warstwą, tylko obracając całą kostką, szukamy takiego elementu, yy, który miałby te same trzy kolory tutaj, tak? Czyli by był żółty, no i powiedzmy pomarańczowy, zielony. No ale jak widzicie, tutaj nie ma nigdzie takiego elementu.
Czyli wtedy trzymamy kostkę dowolnie, w sensie yy, żółtą do góry, ale nieważne jaką ścianką do przodu. I robimy algorytm U, R, U', L', U, R', U', L. Po zrobieniu tego algorytmu na pewno jakiś element już będzie się zgadzał. Czyli jest powiedzmy tutaj żółty, pomarańczowy, tak i zielony. One są yy, przy, dobry, przy dobrych środkach, ale jest źle obrócony, tak? Czyli musimy go aby tak obrócić, no ale to później. Mm, czyli układamy ten narożnik, który się zgadza. Tutaj to aby blisko siebie po prawej. I robimy ten algorytm, który robiliśmy przed chwilą, czyli U, R, U', L', U, R', U', L. Teraz mogła być taka sytuacja, że znowu jest tylko jeden yy, dobrze spermutowany, a resztę trzeba jeszcze zamienić. Wtedy robimy jeszcze raz ten algorytm, ale w tej sytuacji, jaką mamy teraz na kostce, już są wszystkie środki na dobrych miejscach, tylko są właśnie źle obrócone. Teraz może być taka sytuacja, że mm, środki są obrócone źle cztery, tak? Czyli żaden środek nie jest y, żółtym do żółtej ścianki. Może być tak, że jest jeden dobrze obrócony, a trzy trzeba zamienić, obrócić i y, może być taka sytuacja, że dwa są źle obrócone, tak jak teraz mamy, a może być też taka sytuacja, że kostka jest już od razu ułożona. No ale zajmijmy się tą sytuacją, jaką mamy teraz, czyli obracamy białą ściankę do góry i ustawiamy jeden z tych rogów, który mamy yy, źle obrócony, koło siebie po prawej i robimy ten pierwszy algorytm, który robiliśmy, czyli R, U, R', U', R, U, R', U'. Zawsze robimy ten algorytm podwójnie, tak? Czyli nigdy nie będzie raz, tylko zawsze będzie dwa lub cztery. Jak widzicie, zrobiliśmy dwa razy i tutaj już żółty się połączył. Tutaj co prawda nam się wszystko zepsuło, ale spokojnie, to się samo naprawi. Teraz kręcimy tylko dolną warstwą, tak, żeby, mm, żeby podsunąć pod to miejsce jakiś zły narożnik, czyli w tym przypadku nam został tylko jeden, prawda? I robimy znowu parzyście, czyli R, U, R', U', R, U, R', U'. No jak widzicie, on nadal jest źle obrócony, więc robimy jeszcze dwa razy. R, U, R', U', R, U, R', U'. Jak widzicie, teraz wystarczy tylko połączyć ruch dolną warstwą, tak, i wtedy cała kostka jest ułożona. Jeśli byłyby trzy narożniki, no to wtedy układamy pierwszy ze źle, źle obróconych narożników, tak? I robimy ten algorytm R, U, R', U'. Gdy się dobrze połączy krawędź, przesuwamy na kolejną, znowu robimy, przesuwam na kolejną, znowu robimy, tak? Tak samo, gdy są cztery. Ok, no kostka jest ułożona. Myślę, że zrobimy jeszcze jedno ułożenie, tak żeby Wam się to wszystko utrwaliło. A więc mieszamy kostkę.
Ok. I teraz znowu szukamy żółtego środka i układamy biały krzyż. Jedną krawędź już mamy dobrze ułożoną. Tutaj jest biało-zielony. Jak zrobimy taki ruch, no to wtedy to już się wstawia. To jest na intuicję. Tutaj mamy znowu kolejny, więc wystarczy zrobić ruch R i to już jest wstawione. I ostatnia krawędź, tutaj biało-pomarańczowa. Tak, stawiamy, żeby była yy, na dole. No i teraz jeśli zrobimy ruch F dwa, no to ona owszem jest na dobrym miejscu, ale jest na białym do boku, prawda, czyli, czyli nie. Więc robimy tylko tak, żeby znalazło się na bocznej ściance. Teraz robimy ruch U i wstawiamy. I mamy już teraz mm, wstawiony biały krzyż przy żółtym środku. Oczywiście to jest część na intuicję, czyli, czyli jak mówiłem, może mieć każdy swoje sposoby. Ja akurat robię tak. Ok, teraz tak jak robiliśmy na początku, czyli łączymy czerwony yy, z czerwonym i robimy ruch F dwa, zsuwamy białą krawędź na dół. Szukamy kolejnej krawędzi, biało-niebieska, czyli niebieski łączymy z niebieskim. Robimy ruch F dwa, mamy kolejną krawędź. Szukamy biało-pomarańczowy. Obracamy, łączymy pomarańczowy z pomarańczowym, robimy ruch F dwa, trzecia i ostatnie zielony z zielonym, F dwa i mamy połączone. Yy, mamy już teraz yy, biały krzyż na białej ściance, tak, to jest wszystko połączone. Rogi nas na razie nie interesują. W tej sytuacji już mamy jeden narożnik dobrze wstawiony i nawet jest krawędź do niego, więc, więc tutaj już mamy łatwiej. Tak jak mówiłem, tutaj jest narożnik biało-pomarańczowo-zielony, czyli jest już taby na dobrym miejscu, ale źle obrócony. R, U, R, U. Wykonujemy ten algorytm tyle razy, ile to będzie konieczne, żeby ten narożnik znalazł się w dobrym miejscu. Teraz mam tutaj biało, yy, czerwono-niebieski, czyli podsuwamy pod czerwoną i niebie-, czerwone i niebieskie środki. I teraz yy, musimy zsunąć ten narożnik na dół, robimy algorytm R, U, R, U. W tym przypadku będzie to pięć razy, cztery i pięć. Mamy wstawiony kolejny narożnik. Został nam jeszcze ostatni, biało-pomarańczowo-niebieski. Wystarczy raz i mamy pierwszą warstwę. Teraz yy, druga warstwa, tak jak mówiłem już wcześniej, pomarańczowy-zielony. Łączymy, żeby tutaj się zielony zgadzał. Pomarańczowy, jak widzimy, na prawo, nie na lewo, tylko na prawo. I robimy U, R, U', L', R', przepraszam, U', F', U, F. Mamy wstawioną krawędź.
Niebiesko-czerwony, na prawo znowu U, R, U prime, R prime, U prime, F prime, U, F. I zostaje nam jeszcze ostatnia krawędź yy, niebiesko-pomarańczowa. Szukamy, łączymy niebieski z niebieskim. Teraz trzeba zrobić na lewo. U prime, L prime, U, L, U, F, U prime, F prime. Mamy drugą warstwę ułożoną. Teraz na górze robimy cross, krzyż, tak. Tutaj y, żółto się już zgadza, jest kreska, na rogi nie patrzymy, tak. Czyli wystarczy raz zrobić algorytm F, R, U, R prime, U prime, F prime. I mamy już krzyż. Rogi nas nie interesują. Znowu szukamy takiej sytuacji, żeby yy, obracając tylko górną ścianką, żeby się zgadzały dwa narożniki, najlepiej koło siebie, czasami, tak jak mówiłem, mogą być naprzeciwko, yy, ale to już było w poprzednim ułożeniu. Czyli mamy teraz niebieski, no ale żaden inny się nie zgadza. Robimy ruch U. No i jak widzimy teraz żadna krawędź się nie styka ze środkiem. Kolejny raz U, teraz się czerwony zgadza, ale żaden z pozostałych kolorów nie. Robimy ruch U. Jak widzimy teraz yy, zielony się styka z zielonym środkiem i pomarańczowy z pomarańczowym, a czerwony i niebieski trzeba zamienić. Układamy te do zamienienia po lewej i z przodu. Robimy algorytm na permutację crossa. U prime, R, U dwa, R prime, U prime, R, U prime, R prime. Mamy crossa spermutowanego. Teraz trzeba spermutować rogi, czyli yy, zrobić tak, żeby były na dobrym miejscu, niekoniecznie dobrze obrócone. No jak widzimy, tutaj już mamy jeden narożnik dobrze spermutowany, więc ustawiamy kostkę yy, tak, żeby ten narożnik był koło nas po prawej i robimy U, R, U prime, L prime, U, R, R prime, przepraszam, U prime, R. I teraz już mamy y, rogi dobrze spermutowane, czasami trzeba jeszcze raz zrobić ten algorytm. I teraz musimy obrócić pozostałe rogi, tak jak mówiłem. Podstawiamy jeden ze źle obróconych narożników z przodu po prawej, robimy algorytm R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime. Już mamy y, dobrze obrócony narożnik. Dolna warstwa, y, ruszamy dolną warstwę, tak, i postawiamy kolejny narożnik źle obrócony. R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime. I znowu dolną warstwą ruszamy, tak żeby tutaj cały czas był ten pomarańczowy z przodu, nie? Jak zaczęliśmy pomarańczowym. Yy, więc mm, mamy żółto, niebiesko, czerwony, tak? Źle obrócony, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime. Jest już dobrze obrócony. Teraz wystarczy połączyć krawędzie i kostka jest ułożona.
Mam nadzieję, że poradnik był wystarczająco jasny, lecz jeśli czegoś nie zrozumieliście, to dajcie znać w komentarzach pod tym filmem albo na maila gitara magia małpa gmail kropka com. A jeśli chcecie więcej poradników z innymi kostkami Rubika, no to również napiszcie, mam jeszcze kilka innych kostek. I mam nadzieję, że Was nie przynudziłem, mimo że odcinek był znacznie dłuższy niż zazwyczaj. To do usłyszenia, mam nadzieję, że w niedzielę w kolejnym odcinku. Cześć!